Wielka wakacyjna wyprzedaż.
DS4 z rabatem do 50 tysięcy złotych.
W te wakacje możemy pokazać Wam trzy wersje wyposażenia: Rivoli, Performance Line oraz Trocadero, czyli tą najtańszą, ale niekoniecznie najuboższą.
Znaczy też niekoniecznie najtańszą, bo jeszcze mamy wersję Bastille, która również jest dostępna na wyprzedaży, natomiast ona wewnątrz nie różni się znacząco od wersji Trocadero, jeżeli chodzi o fotele. Wiemy, że każdy z klientów ma różne oczekiwania wobec samochodu zakupowanego u nas w salonie, stąd też przygotowaliśmy różne wersje wyposażeń, żeby każdy znalazł inspirację, która najbardziej znajdzie się w jego oczekiwaniach, spełnieniu. Więc wersja Rivoli jest to wersja najwyższa. Tutaj zdecydowaliśmy się na pobranie samochodu ze stoku importera. Jest to auto, które generuje najwięcej emocji, dlatego że jest to auto z pełną opcją wyposażenia. Kuba przed nagraniami pytał, czy w DS4 jest dostępna kamera noktowizyjna, więc tak, owszem, nawet w tym samochodzie w segmencie C mamy kamerę noktowizyjną.
C, dokładnie. No i kolor, którego jakby nie lubimy, w tym samochodzie wygląda chyba najładniej tak naprawdę. Wygląda super elegancko, tutaj felgi 19 naprawdę też robią robotę. W Trocadero masz chyba 18 nawet, nie? Czy...
W Trocadero również mamy 19.
Też są 19, no właśnie.
Generalnie wszystkie auta, które są powyżej wersji Bastille, są już na felgach 19 cali. Jeżeli chodzi o kolory, proszę się nie sugerować kolorami, które mamy w salonie. Chodzi tylko o prezentację poszczególnych egzemplarzy w salonie, natomiast sam wybór wersji kolorystycznych jest szeroki, dlatego że mamy pełną paletę kolorów. Oczywiście w zależności od dostępności w danym momencie samochodów na sprzedaż. Dziś mamy wszystkie, wiadomo, że auta się sprzedają po kolei. Wewnątrz samochodu Rivoli.
Właśnie, opowiedzmy może o tych samochodach. Rozumiem, że ten z największym rabatem to jest właśnie Rivoli.
Dokładnie. Największy rabat mamy na auta najlepiej doposażone, dlatego że jak wiadomo producenci aut zarabiają na opcjach wyposażenia, więc w tym aucie z racji, że mamy wszystko, mamy ten największy rabat, on sięga nawet 50 tysięcy złotych w zależności od poszczególnych egzemplarzy, więc auto, które mamy tutaj na sprzedaż za 225 tysięcy złotych katalogowo, mamy na sprzedaż za 175 tysięcy złotych, to jest cena, którą oferujemy na 3 razy W.
I prawdopodobnie takich cen już po prostu nie będzie w tych samochodach, ponieważ te silniki prawdopodobnie wezmą i umrą i będziemy mieli hybrydy.
Dokładnie. Auta będą tylko do końca tego roku. Od połowy przyszłego roku sprzedaż modeli DS4 zamienia się na całkowicie auta zelektryfikowane, więc będą miękkie hybrydy oraz hybrydy typu plug-in. Wersje spalinowe zostają wycofane. Więc też jest to ostatni moment na zakup samochodu w wersji standardowej, cieplnej, czyli w wersji ICE. Natomiast jeżeli chodzi o wersję Rivoli, mamy tutaj wszystko wykonane ze skóry, cały tunel środkowy, boczki drzwi.
Właśnie a propos tej skóry przerwę Ci. Właśnie tylko w DS-ach można poczuć, dosłownie poczuć, jeżeli otwieracie drzwi, zapach skóry. W ogóle to jest coś nieprawdopodobnego, nawet, bo wiadomo, nie jest w 100% gdzieś tam prawdziwa bydlęca, gdzieś tam pewnie jest przymieszana z syntetycznymi skórami, ale ten zapach Daje takie wrażenie, że jakby nie potrzebujesz nic więcej. To jest jakby top jakby poczucia komfortu i luksusu w samochodzie. Dobra, reszta Grzesiu o wyposażeniu.
Generalnie też jest śmieszna sytuacja, jeżeli chodzi o wersję Rivoli, bo przez półtorej roku, odkąd model jest na rynku, nie zamawialiśmy wersji Rivoli, tylko skupialiśmy się albo na Performance, albo już na wyższej Operze. Jak przyjechały do nas samochody w tej skórze, wszyscy się zaskoczyliśmy, jak to auto bardzo dobrze wygląda w tych skórach, jak te skóry mają ładne przeszycia na fotelach, jaka jest perforacja w tym samochodach, wentylację, podgrzewanie, masaże.
Bo tu rozumiem, masz wentylację foteli, podgrzewanie wiadomo i masaże. Mhm.
Mamy też ogrzewaną kierownicę oraz w tych samochodach mamy dostępny system nagłośnienia firmy Focal Electra, czyli jeszcze ten wyższy poziom wyposażenia oraz szyberdach, czyli tak naprawdę w tym aucie jest wszystko. Dodatkowo dochodzi też zawieszenie hydrauliczne, które możemy zmieniać już znanym przyciskiem Drive Mode.
Grzesiu, teraz najważniejsze pytanie takie ze strony klientów. Dlaczego mam wydać 175 tysięcy złotych, a nie zaoszczędzić właśnie ile i kupić Performance'a czy Trocadero?
No to przejdźmy do wersji, tam będzie nam najłatwiej pokazać.
Performance.
Te samochody mamy po 175 tysięcy, wersję Performance mamy w okolicach 155 tysięcy złotych po rabatach. Może się udać nawet taniej, w zależności już tutaj też od wyposażenia, bo nie wszystkie auta mamy identycznie skonfigurowane, co jest ważne, bo tutaj mamy inny dach, 4,5 tysiąca złotych jest dopłaty, tak?
Mhm. No tak, dach pewnie 6000 złotych, nie? 4,5, okej.
Natomiast niektóre auta mają więcej opcji, niektóre mają trochę mniej, niektóre na przykład mają dobrane Matrix LEDy, niektóre mają ekonomiczne.
Reasumując, mamy na tyle samochodów do wyboru, że naprawdę dosłownie w tym momencie w ramach wielkiej wakacyjnej wyprzedaży mamy do wyboru, do koloru. Z opcjami, z silnikami, czy wszystko masz to samo?
Mamy silniki hybrydowe 225 koni, mamy wersje spalinowe benzyny 130 koni oraz pojedyncze egzemplarze wersji w dieslu 130-konne, więc generalnie cała gama, jeżeli chodzi o wersje wyposażenia, wersje kolorystyczne, wersje napędowe są dostępne, dlatego że wiemy, że wiele osób chce wyjechać nowym samochodem na wakacje, stąd też przygotowaliśmy tą specjalną akcję.
No właśnie. Mhm. No. Super.
Wersja Performance różni się tym, że mamy pełne fotele w Alcantarze z półskórą po bokach.
Zapraszamy teraz tu. Ale w manualnym ustawianiu ich.
W tej wersji akurat manualny, bo to jest ta tańsza wersja, z tego co kojarzę, to akurat ten egzemplarz mamy na sprzedaż za 135 tysięcy złotych, więc jak widać można nawet kupić coś w racjonalnej cenie, dlatego że mamy tutaj trochę mniej opcji niż w samochodach w pełni wyposażonych.
Mhm.
Wersja Performance też oferuje felgi w kolorze czarnym, więc jeżeli ktoś nie lubi innych odcieni na felgach lub lubi sobie zadbać o felgę, no to mają w kolorze czarnym. Wersja Performance też ma wszystkie chromy wymienione na czarne elementy i też można poznać auto z rocznika 23 względem 22, tym, że emblematy również w wersji Performance są w kolorze czarnym, jak również logotyp marki DS z przodu i z tyłu emblematy również są wymienione na kolor czarny, więc jak widzimy auto w takim all black specyfikacji, to wiemy, że mamy do czynienia z autem z tego roku.
A w środku?
Do środka zapraszamy, do Kuby.
A w środku wszystko jest obszyte, dosłownie wszystko, jeszcze raz powtórzę, alkantarą. Nawet tutaj, gdzie moje kolano się opiera, jest bardzo miękki materiał, znaczy gąbka w zasadzie pod alkantarą. Nawet schowek jest obszyty alkantarą. Wiem, że się powtarzam, ale to jest aż niewiarygodne, ile tego tutaj DS napakował. Piękne obszycie na desce rozdzielczej, kierownica perforowana z obszyciem właśnie też w kolorach performance, których też pełno tych obszyć widzicie właśnie na fotelach. Fotele są też z ciekawego materiału, ponieważ ta gąbka, która jakby jest zaraz na siedzisku, uważam, zapewnia nam genialną wentylację, tak, cyrkulację powietrza, no i po prostu nie zapocimy się w miejscu, w którym jakby często się w miejscu, w którym byśmy się pocili na innych materiałach na siedzisku, bo tutaj, rozumiem, wentylacji nie ma.
Tutaj wentylacji nie ma ze względów technicznych, technologicznych, nie ma możliwości jakby nacięcia, perforowania tego materiału, żeby on potem się nie psuł, nie rozdzielał, tylko skóra ma takie właściwości.
No tak. Stąd właśnie ten materiał, który oddycha sam z siebie, nie?
Dokładnie. I wersja, która tak naprawdę jest taką alternatywą, jeżeli chcemy mieć auto, które posiada wszystko to, co wyróżnia DS-a, to co jest najciekawsze w DS-ie, natomiast nie chcemy dopłacać do wersji skórzanych lub z innych przyczyn nie chcemy mieć skóry w samochodzie, lub też nie chcemy mieć auta z takim zacięciem sportowym, czyli performance'a.
Czyli benzyna 130 koni kosztuje
Wtedy mamy w wersji Trocadero, nawet możemy takim autem wyjechać poniżej 140 tysięcy złotych.
140 tysięcy brutto, oczywiście to jest ważna informacja.
Brutto oczywiście to są kwoty.
Światła LEDowe, rozumiem, mamy tak czy siak, to są też pikselowe, widzę.
Tutaj są akurat dobrane piksele, więc tak jakby chcemy, żeby te auta w wersji nawet środkowej, bo Trocadero jest środkową wersją, posiadały już te wszystkie elementy, które najbardziej wyróżniają DS-a na tle konkurencji.
Proszę.
Mamy już też 19-calową obręcz aluminiową.
Która bardzo ładnie pasuje do tego koloru, bo jakbyście wybrali czarny kolor, no to rozumiem, felgi też zostają te jasne, nie?
Felgi zostają te jasne, też mamy właśnie w kolorze czarnym i białej perle samochód w tym samochodzie i w tej wersji wyposażenia.
Dokładnie.
W środku natomiast mamy już fotele wykonane z półskóry ekologicznej, jeżeli chodzi o boczki, natomiast środek jest wykonany z tkaniny, natomiast kierownica, boczki drzwi są też wykonane tutaj ze skóry ekologicznej, kierownica ma skórę naturalną. W tej wersji...
Kierownica jest cała jakby licowana, nie ma już tutaj żadnych dodatkowych niesamowitych przeszyć ani alkantary, a deska rozdzielcza podoba mi się, wygląda tak bardzo po krakowsku, czyli jak łuska smoka.
Tak. Tak, zgadza się. Albo po góralsku też można <laughs> powiedzieć, bo ma takie łuski, które się ten...
Po góralsku. Jak gont.
<laughs> Tak. Natomiast to, co jest fajne w wersji Trocadero, to już w tej wersji w standardzie mamy head-up display i DS Iris System, czyli ten touchpad środkowy, więc tutaj już w tej cenie 140 tysięcy złotych mamy wszystkie najnowsze systemy, nawigację i tak dalej.
No rzeczywiście, ekstra.
Coś, co na przykład nie jest dostępne w wersji Performance, tylko trzeba to dobrać, albo jest w wersji Performance Line Plus dostępne w standardzie.
No to powiem szczerze, Oferta jest naprawdę, uważam, świetna, bo nasze 308 GT, no bo przepraszam, jednak nie będziemy GT porównywać do Rivoli, bo jednak jest przepaść, jeżeli chodzi o ilość jakby opcji, ale to odnośnie 308 zapraszamy do innego wideo, bo też takie wideo w ramach wielkiej wakacyjnej wyprzedaży nagramy w Peugeocie.
Jest konkurencja.